Kiedyś dawno temu grałem dużo w tryb znany jako Bedwars. Spędziłem na tym trybie dużo za dużo czasu, aż do takiego stopnia, że byłem w stanie wygrać 90% gier bez problemu. Jednak to było dawno temu. Od prawie pół roku nie grałem w samego Minecrafta, a co dopiero właśnie w Bedwarsy. Od tamtego czasu zdążyłem zapomnieć wszystkich strategii z tej gry i tym podobnych. Obecnie jestem ciekaw, czy dalej jestem w stanie cokolwiek wygrać, więc nie pozostaje mi nic, tylko to sprawdzić. Zacznę od grania na polskim serwerze non-premium, bo po prostu tam przeciwnicy będą prostsi do pokonania niż na takim Hypixelu, gdzie będą u mnie w bazie, zanim ja zdążę kupić wełnę. A ja nie przedłużam tego i tak za długiego intra, zapraszam do oglądania i przekonajmy się, do czego jestem zdolny. Możecie być ciekawi, że skoro... Kurczę, LL. No właśnie. Może lepiej bez speedbridge'a dzisiaj. Kusi. No i tak mi jakoś nie za dobrze ten speedbridge idzie. Widać, że to nie jest to samo co pół roku temu. Dobra, jaki mam plan na tą grę? No myślę, że speedrun. Myślę, że nawet nie opłaca mi się obudowywać łóżka. Tylko od razu kupię sobie zbroję, troszkę wełny i biegnę już jak najbardziej na nich. Konkretnie na czerwonych przydałoby mi się pójść. Gdzie czerwoni mają bazę? To jest pytanie. Czy tu są? Nie, tu jest Aqua. Może bym go zostawił w sumie w spokoju. Bo niech czerwoni mają więcej problemów niż tylko mnie. Chociaż ten Aqua może do mnie raszować w sumie. A, trudno i tak. Łóżko mi nie jest potrzebne, bo jak zginę, to i tak będzie po mnie. Chciałem pójść do czerwonych w trakcie, gdy tylko jeden z nich będzie w bazie. Dobra, ma sponsora, ale co do jego umiejętności mam duże wątpliwości to po tym, co przed chwilą zrobił. Zlagowało mi, nie. O, wkurzyłem ich. Dobra, dobra, będzie ciekawie teraz. Ojeju, ojeju, ale jestem dojechany. Trochę B. Pa, ucieka jeszcze. No najechali mnie dwóch na jednego, jeszcze ucieka. Za...
Nie wierzę w tych ludzi czasami. O, zostałem na nich sam. O, leci następny. Pa, będzie mnie próbować zrzucić. Udało mu się. Lubię tą mapę. Oni znowu są razem. No mówiłem, że grałem razem, no. Jeszcze może są obok mnie, co? Aqua, aqua. Nie, nie są obok mnie. O, bo strasznie raszuję ten aqua, on będzie za mnie lecieć. Bardzo dobrze. Tak, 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 dobrze, dobrze. Fajnie, że do mnie idzie, bo mi zbuduje most. Sam nie będę musiał budować. Tylko mam nadzieję, że nie będzie budować schodów do nieba. <laughs> Schody do nieba. A zaraz spadnie w ogóle. W ogóle nie zdążyłem uratować swojego łóżka. Fajnie by było, jakby mi się ich udało zabić, co? No. Znowu jestem sam. Już muszę się przyzwyczaić do tego po prostu.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet suffocating,
Ale tu głośno słychać, jak ja walę w klawiaturę, nie? O, on tu jest.
waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire, heart on fire.
Kurczę, nie zdążyłem. Przydałaby mi się siekiera. Oni już do mnie biegną? Nie? A nie, biegną. Kurczę, on zbudował jakieś wieże. O, dobudowali się do mnie. Myślę, że sprawiedliwy deal, łóżko za łóżko. O kurczę, o kurczę, nie zauważyłem go. Ej, bo on jeszcze dojedzie. Nie no. A ja wam powiem, jaki mam plan, albo w sumie pokażę bardziej. Ja się dobuduję na środek. Przydałyby mi się te diamenty w sumie. Może po nie pójdę najpierw. Kupię sobie za to Sharpnessa i potem pójdę atakować innych. Bo wszyscy tutaj tak strasznie przyjaźnie grają, nikt się nie atakuje, tak być nie może. O, w ogóle emeraldy też by można było pozbierać, mogą się przymać. Nie ma teraz. No kurczę, szkoda. Aqua jest dwóch, Aqua jest sam. Po prostu jakby było dwóch.
Is suffocating
Musiałbym grać ostrożniej. Sam na sam nie będzie mu już tak łatwo mnie pokonać. Ej, on miał strzały. Dobra, dobrze, że go zabiłem. To znaczy, że albo miał, albo chciał kupić łuk. W sumie po co ja wkładam te rzeczy tutaj? I tak jak umrę, to je stracę. Ojeju, co to jest u różowego? Co to jest, proszę państwa? Ty, czekajcie. Przecież ja mogę zrobić tak. To nie hypixel. Różowych jest dwóch. To jest jeden w bazie. Ma diamentową zbroję. Potki. Pytanie jeszcze, na ile go stać na cokolwiek. Ale on ma, albo on, albo ja mam strasznie duży ping. Walnę, proszę państwa, walnę. To jest mój koniec raczej. Nie, dał mi czas się zregenerować. To był błąd, proszę pana. O, jeszcze miał emeraldy dla mnie. Jaki miły człowiek, widzicie? O, biją się. Wreszcie. Niebieskich chyba nie ma w bazie. Jest jeden. Drugi niebieski jest u czerwonych? No to wygląda. Papa. Dobra. Jeszcze tego dobijemy i od razu polecę na czerwonych. Hop i hop. Nic trudnego, proszę państwa. Boję się, że tutaj będzie ciężej. Nie znam ich umiejętności. Jeszcze się zaraz okaże. Tak, pomogę ci to zniszczyć. Dobra, chodź tu. Idzie do mnie. Jeden padł. Drugi padł. A, oni się będą odradzać. Kurczę, musiałbym ich zabić mniej więcej naraz. I teraz uciec. A.
No, <laughs> wygraliśmy. Okazuje się, że idzie mi lepiej niż się spodziewałem. Może nie jest to jak kiedyś, ale no jest okej. A więc w takim razie spróbuję może na Hypixelu, a nuż tam uda się coś wygrać. Nie pozostaje nam nic, tylko się przekonać. Sprawdźmy to. Na Hypixelu zmieniam taktykę. Obuduję sobie łóżko endstone'em, bo zaraz ktoś będzie u mnie. A, tu mam endstone. To jakoś głupio posegregowane. Ja nie wiem, co ja miałem w głowie, jak to układałem sobie. To było dawno temu i nieprawda. Zobaczmy, na co stać level 109. Domyśliłem się. Szybki jest chłop. Kupiłbym sobie zbroję, ale nie wiem, czy mi się uda to nazbierać, póki on tu nie przyjdzie drugi raz mnie zabić. A, już tu idzie kolega. Jest dobry, jest bardzo dobry.